Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Dziś przedstawię wam buga, dzięki któremu można zrobić trzeci i czwarty pasek postępu eventowego bez pokonania Dragana. Ale zanim do tego przejdziemy, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, czy wiedzieliście o tym sposobie i zasubskrybować kanał, bo zbliżamy się bardzo szybko do 300 subów. Zapraszam jeszcze na Discorda, no i przejdźmy do filmu. Ten bug działał na poprzedniej edycji Dragana, działa na tej i miejmy nadzieję, że będzie działał na kolejnej. Zacznijmy od początku. Żeby go w miarę efektywnie wykonywać, potrzebujemy sporo przeklętych pereł. Pierwszym krokiem będzie wejście do zamku Kruczykrzyk i zaglądamy do jednej z czterech mapek, najlepiej Lodowy Las. Szukamy na nich postaci Kadok Waleczny. Gdy go znajdziemy i pokonamy, to respi się portal do jednej z, jeśli się nie mylę, trzech mapek. My szukamy Trupio Bladego Grobu. Gdy znajdziemy, to nie wchodzimy jeszcze. Na mapce przed Trupio Bladym Grobem nie możemy zabijać za dużo potworów, bo będzie pisać, że grupa wyczyściła mapkę i bug nie zadziała. Gdy jesteśmy na tej mapce, prosimy kogoś o to, żeby wbił do nas i po prostu stał w miejscu. Ta osoba nie musi nawet być przed kompem, wystarczy, żeby postać stała. Gdy mamy takiego kogoś, wchodzimy do Trupio Bladego Grobu i normalnie farmimy mapkę. Pokonujemy minibossy i Czarną Wdowę, z której zawsze leci jeden unikat oraz krucze perły do pasku postępu. A za potworki jest spory lód epików, więc można fajnie pofarmić glify i złoto. Gdy wyczyścimy mapkę, używamy teleportera i przenosi nas znów na zamek Kruczykrzyk. Znowu idziemy na tę mapę, gdzie czeka nas ziomek. Wchodzimy, lecimy do Trupio Bladego Grobu, czyścimy i tak w kółko. Wiadomo, im większy poziom trudności, tym więcej postępu leci. Macie w tle filmik, jak to robi, więc myślę, że wszystko powinno być jasne. Żeby odcinek nie był taki krótki, to powiem jeszcze, że jest fajna opcja, żeby nazbierać dużo mrocznych monet i premium na 28 dni. Mianowicie, na czterech postaciach otwieracie skrzynkę z reliktami, za które lecą mroczne monety i premium. I ma je całe konto, te mroczne monety i premium, więc możecie wydać te mroczne monety na głównej postaci. No i macie deluxa na prawie miesiąc. No i w tym filmie to by było na tyle. Dziś krótszy odcinek. Chciałem wam powiedzieć o tym właśnie sposobie, o tym bugu można powiedzieć. Dla ciekawskich cały czas tworzę film z pokonania Dragana. Na ten moment muszę pokonać go 143 razy. Tyle zostawiliście tam łapek oraz komentarzy. No więc musicie jeszcze troszkę poczekać, jeszcze troszkę mi to zajmie, zanim go zrobię. No a tymczasem zapraszam do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy. Link do Discorda w opisie, zapraszam gorąco. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, zapraszam na kolejne produkcje. Zapraszam też na inne filmy może, jeśli jesteście tu pierwszy raz. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, no i cześć.